Następne świece za państwo amerykańskie. Nie za naród, za państwo. Bo Ameryka zdominowała cały świat. To jest komunizm rosyjski, a Ameryka to tylko to samo. Nie myśli, że jak Amerykanie kasują cię. Wytworzyli ideologię demokracji, no, z czołgami. Mamy demokrację, w Polsce nam budują fort. Mówią nam o pokój. Jak to pokój, jak czołgi przyprowadzacie i budujecie lotniska? <laughs> Jaki to pokój? Dajmy mi te dwa F szesnaście i my nie mamy na parę roku lat problemu z pustelnią. Tak, z, z jednego F szesnaście my wybudujemy kościół. Niechże zmniejszą ilość lotów, godzina F szesnaście sześćdziesiąt tysięcy złotych. <laughs> One latają bez przerwy. I to idzie w to powietrze. I oni mówią, że, się, że głoszą nam pokój. Tomahawk rakieta kilka milionów euro. Jedna nas do samolotu. To komu to potrzebne? Dlatego się modlę za państwo amerykańskie, nie za naród amerykański, bo Amerykanie są zgubieni całkowicie. Nie mają świadomości, w jakiej niewoli żyją i co ich gotowano. Jakim nieszczęście są dla wielu narodów. O, obok tego, że bierzemy, żądamy odszkodowań od Niemców za wojnę, naród polski powinien wystąpić o odszkodowanie do Amerykanów za czas komunizmu, bo oni nas oddali wbrew naszej woli, a zagwarantowali przyjaźń. Anglia i Ameryka mają nam zapłacić odszkodowanie za pięć lat niewoli. Przecież to oni zrobili, no my tego nie wzięli. Mają odwagę podpisać ustawę, że mamy oddać Żydom, Żydom mienie. A Ameryka interesuje się nami.